Nienawidzę iPhone'ów.
A ja ty. Ja też, ale chyba bym nie rzucił. Też nienawidzę iPhone'ów, ale chyba bym nie rzucił. Wiesz, mógłbym go sprzedać za więcej niż ten. Sprzedałbym go za 5000. Chciałbyś kiedyś... Chciałbyś zjeść ten?
Co?
Czekaj, co to? Hot doga z pastą do zębów? <laughs> Zamiast keczupu?
Codziennie rano żrę, chłopie.
To dla ciebie, chyba masz już sobie.
XD.
Czekaj chwilę, zmienię coś.
Ej, bo obraz się chyba nie wyświetla, nie?
Nie znam się, jeszcze nie weszłem na live'a, o wezmę to gówno.
No, faktycznie nie wyświetla się.
Wezmę do tego to gówno.